Hej wszystkim, z tej strony Attaccama, na waszych ekranach kolejny odcinek ze Star Stable i jest to omówienie kolejnej środowej aktualizacji. Ja szybciutko wejdę na stronę Star Stable'a, żeby zobaczyć, co się tutaj działo, cóż to za aktualizacja, ale my tutaj już możemy sobie przeczytać. Rywalizuj z innymi graczami w codziennych konnych wyścigach przełajowych. Zaimponuj baronowej, biorąc udział w świątecznych mistrzostwach, zawodach, by pokazać, na co cię stać. Aha, czyli witaj na świecie jeździeckim, czyli czterotygodniowym wydarzeniu na cześć jorwickiej kultury. No i dobra, i teraz jesteśmy na stronie Święto Jeździeckie, jej! Kolejne wieści, zaciekła rywalizacja, 5 kwietnia, poczuć wiosnę, aha, bo to co będzie, dobra, dobra, dobra. Okej, święto jeździeckie, nadeszło święto jeździeckie, czujesz unoszącą w powietrzu ducha rywalizacji. Teren święta w Moorland. Dobra, czyli jedziemy tutaj na teren do Moorland, w sensie teren tego, no tamtego. <laughs> Dajcie znać, która kamera Wam się bardziej podoba, z której... Hej Lilian, wybierasz się na święto jeździeckie? How do you know? How do you know? Wygląda na to, że do wolontariatu dołączyli strażnicy i kluby jeździeckie. Chcę, żeby wszystko udało się jak najlepiej. Ja po prostu mam ochotę się spotkać z przyjaciółmi i ich końmi. Właściwie to już się umówiłam z Alex na później. Mam nadzieję, że do nas dołączysz. Stopety dla konia. Nie, naprawdę, dobra. Potrzebujemy innego konia. Co? Dlaczego? Boże, dlaczego ja tego nie przemyślałam? Przecież to jest oczywiste, że my będziemy potrzebować konia, który będzie potrzebować PD. Nie zmarnuję tego PD. Przecież to by było... Dobra, przy okazji sobie zobaczmy, co tu jest. Rywalizuj z innymi graczami, dni otwarte w stajni Jorvik, Baronowa. W następnym tygodniu drugi tydzień święta jeździeckiego. Konie lipicańskie. O, czyli konie lipicańskie będą w przyszłym tygodniu. Powiem tak. Nie jestem jakoś super zamiłowana do tych koni lipicańskich, tak samo jak nie jestem super zamiłowana do tych Morganów. Więc nie wiem, jak to będzie z mojej strony, ale nie wiem, jakiego konia mam teraz wziąć. O, wiem, na święto weźmiemy tego. Nie weźmiemy tego, bo przecież na niego nie można ubrać wszystkich najlepszych rzeczy. Jezu, weźmy ciebie, weźmy cię. Ty jesteś fajnym koniem, lubimy cię, masz 11 poziom, okej, więc pasujesz. Pasujesz, wszystko do ciebie pasuje, możesz patrzcie, jak pięknie wyglądam. Uważam, że wyglądam ślicznie. Teraz możemy zrobić to zadanko, jak już mamy ten, no dobra, to chyba nam będzie potrzebne już. Zablokowałam telefon, bo zawsze sobie z telefonu czytam te aktualizacje. Patrzcie, jak ładnie ten konik wygląda. Halo? Ładnie wygląda w irokezie. No nic. Dobra, to przeklikamy. Tak, chcemy dołączyć. Poszukaj ten w okolicy stajni Moorland. Na pewno się ucieszy, kiedy zobaczy, że bierzesz udział w obchodach.
Tan, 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 tan. W okolicy. O, Mistrzostwo Stajni Moorland. Jak miło, jak miło. Ale no nie, nie weźmiemy teraz udziału w mistrzostwach, bo to by za długo trwało. Tak coś podejrzewam, że ta aktualizacja taka, wiecie, najprostsza i taka najkrótsza nie jest. Więc fajnie, fajnie. Cieszę się, że to święto się już zaczęło, bo zawsze to święto tak, no wiecie, no zawsze coś się dzieje, nie? Tym bardziej dla ludzi, którzy na przykład już mają wszystkie zadania, no to już w ogóle. Lilian, cieszę się, że udało Ci się dołączyć. Witaj w Centrum Święta Jeździeckiego Moorland. Nie mogę się doczekać, żeby Ci pokazać, co mamy do zaoferowania, ale zaczekaj tylko, aż zobaczysz obchody w stajni Jorvik. Mam zamiar się tam udać, kiedy skończę pracę tutaj. Nie ma święta bez porządnego oprowadzenia po jego terenie. Mamy tu mnóstwo różnych rzeczy do zobaczenia i zrobienia. Zerknij na sklepy. O, zbieramy wiosenne żetonsy! Git! Cieszę się. Dobra, to co my tutaj mamy robić? Aha, tu są konie do kupienia. Szeroki wybór wierzchowców. Ej! Nie mam tego Araba, a on jest mega ładny. Kurde, ładny jest, ale nie wiem. Kurczę, tutaj są też dwa Angole, których nie mam. Ten jest śliczny, Jezu, teraz już nie wiem. 850, one drogie są, bardzo drogie. I tu jest ten, który mi się tak strasznie podobał. Ja i teraz nie wiem. 950 też kosztuje. Dobra, ja muszę to przemyśleć. Srogo muszę to przemyśleć. Bo widzę, że tam jest więcej tego typu rzeczy. Tu mamy co? Jakiś... A, tu możemy sobie grzywkę zmienić. Ej, dobra. Może byśmy zmienili, co? Na jakąś taką... Kurczę, nie wiem teraz. Na Irokeza nie, ale... A taką sportish? Ten ma warkoczyki, a ten taka sportish. Kurczę, nie, warkoczyki. Jednak warkoczyki, okej? <laughs> Dobra, tu coś wymieniamy. Serio? I co, tylko to za to dostajemy? Jeśli tylko to jest na wymianę, to ja dziękuję bardzo, ale nie. Tutaj jest jakiś gościu, który też pewnie potrzebuje pomocy później, ale ja tego teraz nie chcę zrobić, bo... No okej, tam mamy... Boże, tutaj jest dużo takich rzeczy, których ja nie widzę. O, mamy sklep! Dobra, pokaż się. <gasps> O, ładne są te rzeczy. Ej, 35. Aha, no tak, bo to wiki, dobra, to nie jest tak. Tutaj jakieś buciki. O, Jezu, jakie śliczne kolory! Oh my goodness! To jest piękne, ale 80 star coinsów to jest bardzo dużo. To jest za dużo. Okej, tutaj mamy brązy, glany. Jakaś taka sukienka jak z Simsów, wiecie, ta sielanka wiejska. To nie wiem, co to jest. A to wow! Ej, ale wow, te...
Nie, to jest mi potrzebne. <laughs> To jest mi potrzebne, zdecydowanie. To jest mi potrzebne. To też jest mi potrzebne. I to też jest mi bardzo potrzebne. Strasznie tego potrzebuję. Przepraszam, Starcoinsy, ale ja dosłownie, <laughs> Okej. Ja wiem, to jest to, co ja teraz robię, to jest w ogóle, ja nie wiem, ale jeszcze mam tam jakieś Starcoinsy? W ogóle to jeszcze jest potrzebne, <laughs> tak? Coś jeszcze? Torby nie potrzebuję, spodni chyba też nie potrzebuję, ale to są chyba jedyne spodnie z pełnym lejem, więc czarne spodnie z pełnym lejem, ja ich potrzebuję. Dobra, to już mam. <laughs> O mój Boże, co ja tu widzę teraz? Po prostu... Okej, czekajcie, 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 bo ja mam tutaj jeszcze taką kartkę, to jest mi niepotrzebne teraz. O, <gasps> ale wow! Czujecie to, jak to ślicznie wygląda, ten zestaw. I'm in love, I'm in love. <laughs> Wow, okej, to jest ładne, po prostu. Co my tu... Czekajcie, no bo ja potrzebuję być tutaj, wszędzie w tych miejscach, jakby jestem, ale to nie wiem, to mi nie zalicza, czy co jest? Nie mam pojęcia. Co, mam wejść w tą fontannę? Co jest? To chyba tak nie działa. Nie wiem. Ej, tu? A, dobra. Okej. Dobra, to tam dalej jeszcze trzeba pojechać. Matko, ja ile ja wydam? Nie, to jest dramat. <laughs> A, tu jest ta scena, na której można tańczyć. Luzik. O, tu jest jakiś sklep, trzeba to zobaczyć. A Jezu, ale ten komplet, no, po prostu. Tam jakieś buty, koszulki, takie topy bardziej. Spoko, bardzo ładne, ale nie, ja jestem zakochana teraz w tym zestawie brązowym. Jest po prostu przepiękny. Przepiękny, no naprawdę dajcie znać, czy wam też się tak podoba, czy to tylko ja jestem taka... Tutaj jest to dobra, to sprawdźmy. Okej. I jeszcze jedna rzecz, gdzieś tutaj. Czekajcie, tu? Gdzie to? Czy ja mogę tędy przejechać? Mogę, okej. No i nie mogę tutaj, to dosłownie coś jest, czego ja nie mogę jakby...
Patrzcie, zablokowane. A, dobra, tu. O, psiaczki są nowe. Tu jest różowym, tutaj mamy jakąś wiewiórę, to już było chyba. Tu mamy takiego kruka, ale no nie wiem. Ta wiewióra słodka, ale jakby spoko, ale ja nie jeżdżę ze zwierzakami przy torbie, dlatego... Ale o ja, ale by to pasowało do tamtego Araba, nie? O mój Boże. <laughs> O mój Boże! To koniec wycieczki. Dobra. Jedź do stajni Jorvik. Okej. A to? Tak, chcemy do stajni Jorvik. Zabierze ciebie i twojego konia do święta, na teren święta stajni Jorvik. No, czyli tam, gdzie chcieliśmy. Ale tam w ogóle dużo jest zadań, więc jakby jeśli chcecie drugi odcinek z tej aktualizacji, to też dajcie znać. Tutaj też są jakieś konie do kupna, czy nie ma za bardzo? A, ja muszę tam wrócić teraz. Dobra. O, a tutaj są chyba rzeczy... O! Ej, czemu zsiadłam z konia? Wsiadaj na tego konia. Co ty robisz, dziewczyno? O, dobra. Tutaj mam jakiś taki żółty golfik. O, to jest śliczne. Ja potrzebuję tego! Ja potrzebuję dużo tych punktów. Okej, ja muszę to wszystko mieć. Patrzcie na te owiki w ogóle. O mój Boże! To siodło jest przepiękne! Z tymi kokardkami! A! Pragnę go! To i to siodło. O, po prostu pragnę tego, nie? Dosłownie ja tego potrzebuję. Ja potrzebuję to mieć. I ten czabrek też potrzebuję. Czy to wszystko? Czy to jest jeszcze jakaś strona? Nie, to wszystko. To siodło ma tak przepiękny kolor. Dobra, okej, ja stąd wychodzę. Dobra, te rzeczy stąd są przepiękne. Fajnie, że jesteś. No wiem. <laughs> Porozmawiaj z Lili i Lucianą. Chcę wyzwać inne kluby na pojedynek, ale nie jakiś tam pojedynek. Pojedynek rapowy. Okej, najlepsze jest to, że nikt nie potrafi mówić hrafnfaksa, wom szwand... <laughs> Lili, nie powinno cię dziwić, że Tan nalegała, byśmy razem prowadziły święto jeździeckie. Zanim zaczniesz kolejną sesję rapową, może opowiemy naszemu nowemu gościowi o święcie. Dobra, my wiemy, że to jest super święto, super najlepsze i w ogóle super się rzeczy tutaj dzieją, więc puśćcie nas już i punkty nam dajcie. Okej, mamy ochotę? Tak. Znaczy chyba nie mieliśmy ochoty, ale dobra.
Tak, ona teraz będzie nas próbowała tu prowadzić, tak? Tak czy nie? Ej, co ty robisz? Aha, o matko. Dobra, ona sobie jedzie dalej. To niech sobie jedzie, my tego nie będziemy teraz robić. Co to? Druidzi? Co? Okej, ja chyba nie mogę zacząć kolejnego zadania, jeżeli tego nie skończę. O, tutaj też się dzieje. Aha, to na zasadzie weterynarza, tak? Dobra, pamiętaj, że coś się dzieje. Porozmawiaj z Hag, dobra. O no, dobra, tak myślałam właśnie, że to o to chodzi. No dobra, no to zróbmy już to, ale w ogóle to święto takie prawdziwe, to chyba tam się rozgrywa dopiero. No właśnie. Najsik! Dzień dobry! Tutaj są jakieś zawody. To ja sobie te zawody zrobię, bo tamto to już robiliśmy milion razy. Z baronowej. My, to znaczy baronowa, <laughs> rzecz jasna. Teraz rozumiem, dlaczego tak chętnie znalazła trochę czasu w swoim napiętym harmonogramie, aby pojawić się na tym święcie. Usłyszała o duchu rywalizacji, nie ma nic bardziej ożywiającego niż współzawodnictwo. Nie może dołączyć, okej. To dlatego masz teleskop? Jestem tu wyłącznie po to, żeby obserwować jeźdźców. Myślisz, że baronowa przyjdzie, żeby poczuć się młodo... Co? Chcę zobaczyć najwybitniejszego jeźdźca. Ma poczucie, że znajdzie się ktoś... Aha. O, taka rozeta. Mhm. Czemu nas tak wywaliło? Taka rozeta jest do wygrania, tak? Dobrze, dobrze. Co? Jakby baronowa jest pod wrażeniem. Aha, okej. Masakra z tym! Chyba będę musiała to skończyć, bo jakby nic nam się nie odblokuje dalej. Dobra, wiem, po prostu będę patrzyła, gdzie to jest i będę to szybko przeklikiwać. Dobra, ciach, ciach, idzie dalej. Aha, to my możemy sobie pojechać tu na skróty chyba. O, to jest super. W ogóle to ujeżdżenie. Tu będzie gdzieś ujeżdżenie i I know, I know. Tam coś jest w ogóle. A, to jest to głaskanie tych zwierzątek. Dobra. To od razu możemy tutaj zrobić to. Cyk, pyk. Dobra, super Andy, dzięki. Lecimy dalej, lecimy, lecimy, lecimy do kolejnego punktu. Pach! Dobra. To chyba wszystko, co? Mi się wydaje, że to wszystko. Dobra, bobkaty. <laughs> Okej. What next? I jesteśmy na miejscu. Przeżyliśmy to! Na szczęście. Ciekawe, czy to nam daje jakieś punkty w ogóle. Koniec wycieczki. Porozmawiam Lucianą. Okej. Tak, podoba mi się. Dziękuję! Szkoda, że to trzeba zrobić, żeby... Co?
Nawet jak na członkinię niewłaściwego klubu, udanego święta. Dziękuję, dostałam 4, to jest ważne. To, a co to? <laughs> Czy to sklep? Aha, dobra, to są te same rzeczy, które... Okej, spoczko, to jest spoko. Tu mamy rzeczy na wymianę, których pragniemy. Tutaj się nic nie dzieje na tym święcie, ale tam z tą baronową chyba też nie. Nie wiem, czekajcie, tak zerknę sobie stąd, ale nie, bo ja mam tutaj same wyścigi na razie ustawione, dobra. Oj, oj, oj. Czekajcie, czy ja mam porozmawiać z baronową, to ja muszę... Kurde, tutaj się tak zbiegają wszyscy. Czemu? Trening codzienny. <gasps> A, i to daje nam tak, dobra, okej. I know, rozumiem. Wyścigi codzienne. Czy to nam w ogóle coś daje? W sensie jakieś takie, wiecie, poza tymi punktami, no nie? Czy tam te punkty od baronowej nam się zwiększą? W ogóle ta animacja, że skok po skoku jest taka dziwna, to się tak... Taki przeskok jest dziwny. No nie wiem, dziwne troszkę. Taka, nie wiem, taka stop klatka jakaś dziwna jest. No dobra, ja myślę, że ja nie będę z wami robiła tych wyścigów, bo to trochę nie ma sensu, żebyśmy, wiecie, no każdy je ma, każdy wie, jak one wyglądają, więc spoko. One były rok temu bodajże. O, się zablokowało. <laughs> Kurde. Także jest dobrze, że coś takiego jest, że jakieś dodatkowe zajęcia, jakieś dodatkowe punkty, coś takiego, co wiecie, no... Czekaj, zaraz zobaczymy, czy nam tutaj coś się da, czy nie. Nie, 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 nie. Na razie my nie. Ja to sobie zrobię później. Dobra, dostaliśmy 4, to ile my mamy już łącznie? 12. Ej, może nie będzie tak źle. Pokaż. O, tak, 1 z 80. What? Okej, wróćmy do Moorland. Chociaż wiecie co? Pojedźmy sobie tędy. To nas od razu przeniesie na to święto chyba. Czy mi się wydaje... Czekajcie, chyba tak. Chyba przeniesie nas na to święto. Chyba. <laughs> Chociaż nie wiem. Święta Jeździeckiego w Moorland. No, także tam poklikamy, zobaczymy, czy coś tam jeszcze trzeba zrobić. Jeśli nie, no to oczywiście będziemy też się brać za te zadanka. I wydaje mi się, że to jednak będzie na jeden odcinek, bo... Okej. Do ubrania się wybrany przez nas sposób. O matko, Loreta. <laughs> Dobra. Bardzo proste. Dobra, stawiasz czoła wyzwaniu. Okej, tutaj jakieś ubieranie się. To też daje nam punkty, tak? O, 4! Okej, dobra. Czyli to też trzeba zrobić i to zrobimy na pewno. Ja sobie to będę robiła. Fajnie, spoczko. To co to? Mistrzostwa. Wróć do mnie. Co?
Co? Aha, dobra, weź udział w mistrzostwach. Okej, rozumiem. Dobra, czyli jeżeli mamy to zadanie, to i weźmiemy udział w mistrzostwach, w sensie jak w grze będą mistrzostwa dostępne, no to wtedy coś tutaj się będzie działo więcej, dostaniemy więcej punktów. Chyba nic już nie mamy. Tutaj mamy to, tutaj mamy to, tutaj nie mamy z nikim do pogadania. Jeszcze tylko sobie tak szybko zerknę wszystkie ikony mapy. Wydaje mi się, że nie. Jeszcze tutaj spójrzmy. Czekajcie. Świętowanie mistrzostw, no właśnie, mistrzostwa. Zapomniana wiewiórka. Czyli nie ma więcej zadań na dziś. Okej, więc jeśli chodzi o to, to by było na tyle. Ja te zadanka będę robić sobie na pewno, żeby zdobyć jak najwięcej tych wszystkich rzeczy. A tymczasem <laughs> bardzo serdecznie Was wszystkich pozdrawiam. Dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli tak, to pamiętajcie o łapeczkach, komentarzach i subskrypcjach, bo są mega motywujące. Także mam nadzieję, że dobijemy tutaj 600 łapeczek. Jeśli tak, to będzie super, naprawdę. Ja bardzo serdecznie pozdrawiam moich wspierających, którzy widzieli ten filmik na pewno wcześniej. I pozdrawiam również Was wszystkich, którzy zostawili właśnie tutaj jakiś po sobie ślad. To bardzo miłe. <laughs> No, także do następnego, trzymajcie się. Pa!